Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jarosław Buzarewicz, od dwóch lat jestem żonaty. W sierpniu tego roku urodziła nam się córeczka Wiktoria. Z rodziną spędzam każdą możliwie wolną chwilę. Po ukończeniu szkoły średniej rozpocząłem naukę na Uniwersytecie Wrocławskim na Wydziale Filologii Polskiej. W dwa tysiące pierwszym roku pracą Język polityki jako ważny element kultury politycznej obroniłem tytuł magistra. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku zajmuję się dziennikarstwem prasowym, radiowym i telewizyjnym. Współpracowałem między innymi z ogólnopolskim dziennikiem Życie, Telewizją Polską, siecią radiową Super F M. Obecnie jestem korespondentem B B C, dziennikarzem Nowin Jeleniogórskich i wydawcą informacji w radiu B R W sto jeden i jeden F M. Od przeszło pięciu lat pracuję w kamiennogórskim samorządzie. Piastowanie mandatu radnego rozpocząłem od wygrania wyborów uzupełniających. Przez dwa lata byłem wiceprzewodniczącym Rady Miasta. Od wiosny jestem członkiem zarządu miasta, pracuję także w komisji regulaminowej. Dlaczego zaangażowałem się w politykę? Lubię mieć wpływ na to, co dzieje się wokół mnie i moich bliskich. Największą moją zaletą jest konsekwencja w działaniu i słowność. Swoimi decyzjami wspieram rozwój budownictwa inwestorów strefy ekonomicznej. Jestem zwolennikiem przekazywania najemcom mieszkań i lokali użytkowych. Pracuję w Powiatowej Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego. Wielu z Państwa przekonało się, że pomagam każdemu, kto się do mnie zwróci. Jakie będą najbliższe cztery lata, zależy wyłącznie od Państwa. Ja wiem, jaka powinna być nasza Kamienna Góra. Moje dotychczasowe doświadczenie pozwoli mi podejmować rozsądne decyzje bardzo szybko. Dokończenia wymaga proces restrukturyzacji Miejskiego Zakładu Budżetowego Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Firmy, która mimo wszystko powinna przynosić dochody. Właściwie zarządzane spółki Mieszkaniowa i Komunal Spec mają szansę być dobrym pracodawcą i usługodawcą. Dokończenia wymaga również inwestycja uciepłownienia miasta. Za brak ekonomicznego źródła przedsiębiorstwo energetyki cieplnej, a w konsekwencji miasto ponosi zbyt wysoką cenę. Kamiennej Góry nie stać na wypuszczanie milionów złotych przez najwyższy komin w mieście. Moje kontakty z parlamentarzystami z pewnością zaowocują pozyskiwaniem środków. Nie zamierzam być burmistrzem zza biurka. Kamienna Góra wymaga ogromnych nakładów. Trzeba dokończyć bardzo drogą, bo długo budowaną szkołę podstawową numer dwa. Remontować dachy i elewacje. Pora na odrestaurowanie fasad w rynku, który powinien być naszą wizytówką i ostoją dla turystów.
Kamienna Góra musi zacząć zarabiać na przyjezdnych. Dostrzegam konieczność wyeksponowania dóbr kultury, otwarcia na kraj, na Europę poprzez internet. W mieście musi także funkcjonować informacja turystyczna. Poniesione nakłady na promocję procentują. Chcę, abyśmy żyli w mieście zadbanym, zielonym, bezpiecznym, z dobrą siecią szkół, opiekuńczą służbą zdrowia i urzędem miasta otwartym na petenta. Kamienna Góra zbyt wiele ma do stracenia, aby była jedynie sypialnią, miejscem, skąd uciekają ludzie młodzi, a starsi nie mają po co wracać.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Marzena Machałek i mam zaszczyt kandydować na stanowisko burmistrza miasta Kamiennej Góry. Kandyduję z Komitetu Wyborczego Wyborców Prawa i Samorządna Kamienna Góra, komitetu popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość. Jestem absolwentką Uniwersytetu Wrocławskiego, ponadto ukończyłam wiele form doskonalenia zawodowego. Były to formy związane z zarządzaniem oświatą, komunikacją, rozwiązywaniem problemów, a także związanych z pracą w samorządzie. Od studiów praktycznie byłam związana z oświatą i z problemami społecznymi naszego miasta. Pracowałam jako nauczyciel języka polskiego, jako doradca metodyczny, byłam autorem wielu programów profilaktyki uzależnień, a także realizatorem. Pracowałam przy wdrażaniu reformy programowej oświaty jako edukator Nowa Szkoła. Natomiast najważniejszym moim wyzwaniem życiowym było stanowisko zastępcy burmistrza miasta w latach dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa. Drodzy mieszkańcy, w tym czasie razem udało nam się wiele. Wymienię tylko niektóre nasze wspólne osiągnięcia, którymi możemy się dzisiaj pochwalić. Ostatnio otwieraliśmy płytę rynku. Pamiętacie Państwo, zakończyliśmy budowę krytej pływalni. Na krytą pływalnię udało nam się zdobyć pieniądze z UKWitu na zakończenie tej inwestycji. Zakończyliśmy oczyszczalnię ścieków, pozyskaliśmy pieniądze z FARE. Także myślę, że możemy pochwalić się budową kolektora w Antonówce, a także innymi, innymi ważnymi sprawami. Nie chcę w tej chwili mówić dużo o inwestycjach, bo mam <laughs> mało czasu antenowego, natomiast powiem też, że mieliśmy osiągnięcia w tak zwanej polityce społecznej, realizowaliśmy profesjonalny program rozwiązywania problemów alkoholowych. W naszym okresie zaczęła funkcjonować poradnia i mieliśmy bardzo owocne kontakty z miastami partnerskimi. Myślę, że te sprawy trzeba realizować, ale przed nami wiele, wiele wyzwań. Najważniejszą sprawą, którą stawiam przed sobą, to jest sprawa przeciwdziałania bezrobociu, a przede wszystkim ochrona istniejących miejsc pracy i tworzenie nowych. Myślę, że tutaj bardzo ważną sprawą będzie zainwestowanie w infrastrukturę miasta tak, aby przyciągnąć potencjalnych inwestorów i przede wszystkim odpowiednia, mądra, długofalowa polityka podatkowa.
Myślę, że jeszcze trzeba by ten nasz program, program Prawej i Samorządnej Kamiennej Góry, której jestem kandydatem na stanowisko burmistrza miasta, można ująć w ten sposób: bezpieczne miasto, miasto, w którym bardzo ważna jest przejrzystość i jawność władzy, walka z korupcją, miasto, gdzie bardzo ważną sprawą jest poprawa jakości życia mieszkańców. Proszę Państwa, proszę nam zaufać, razem możemy wiele.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Andrzej Mankiewicz, kandyduję na stanowisko burmistrza Kamiennej Góry. Pragnę zaprezentować swoją kandydaturę, jak również swój program wyborczy, który chcę przedstawić mieszkańcom. Mam trzydzieści cztery lata, żonaty, dwóch synów. Ukończyłem szkołę wyższą, Akademię Wychowania Fizycznego we Wrocławiu, a do pracy w samorządzie przygotowywałem się na studiach podyplomowych, zarządzanie i organizację oświatą oraz samorząd terytorialny. Jestem dobrze przygotowany do tej pracy i myślę, że program, który Państwu przedstawię, zachęci Państwa do głosowania na moją kandydaturę. Mój program